Cześć wszystkim, witajcie w kolejnym materiale. jedenaście kropka pięć jest tuż za rogiem, tak więc omówimy sobie zmiany nadchodzące w tym patchu, zobaczymy, co Riot nam serwuje w tym co dwutygodniowym cyklu aktualizacyjnym. Przede wszystkim zestawimy te zmiany z aktualną metą, zobaczymy, co się zmienia i w ogóle czy jest to dobry patch, jak go oceniam osobiście. Jeśli film Wam się spodoba, oczywiście łapka w górę jest mile widziana, jako że pomaga mi bezpośrednio z algorytmem YouTube'a. Jeśli jesteś nowy na kanale i chcesz być em, coraz lepszy, chcesz wiedzieć coraz więcej o mecie Ligi Legend, na bieżąco być z tymi informacjami ze świata gry, koniecznie zostaw subskrypcję. Mając to za nami, zaczynamy. I zaczniemy sobie od zmian dla bohaterów, przede wszystkim Serafina, która dostaje wreszcie kolejne nerfy, właściwie od wielu, wielu patchy non-stop dostaje jakiegoś rodzaju nerfy, głównie ze względu na to, jak popularnym bohaterem jest w tym momencie grana na trzech liniach naraz, midlane czy botlane i support. Jest, jest w tym momencie bardzo popularną bohaterką i jak najbardziej te nerfy są zasłużone ze względu na to, jak potężnego ma ulta, jak potężne ma zdolności. Przede wszystkim widzę, że zmniejszają jej obrażenia z jej pasywa, jeżeli chodzi o te nutki, które są na naszych sojusznikach. W zamian za to zwiększają też obrażenia w tym miejscu od pasywa. Teraz nie będzie w zależności od naszego poziomu co jeden poziom się zwiększać te obrażenia, tylko obrażenia będą zwiększane na konkretnych poziomach je, je, numer jeden, sześć, jedenaście i szesnaście, czyli właściwie tak jak nasz ultimate. Odnośnie ultimate'a skracają, widać wyraźnie, wydłużają, przepraszam, wyraźnie cooldown tej umiejętności na pierwszym poziomie tej umiejętności, czyli na levelu szóstym naszej postaci. dwadzieścia sekund dodatkowych, jest to nerf zasłużony i odczuwalny, ponieważ jest to bohaterka bardzo zależna od swojego ulta. Jej ult jest jednym z najpotężniejszych w grze. Jest to moim zdaniem nerf zasłużony. Lecimy dalej. Udyr. Udyr, który jest w tym momencie turbomocny. <laughs> Jeśli nie widzieliście mojego filmu omawiającego Udyra, dlaczego jest tak mocny, to polecam wam go sobie sprawdzić. Zobaczmy, co zmieniają. Przede wszystkim tracimy sobie życie i jest to punktów całe siedem. Czyli na Udyrze tracimy łącznie sto dwadzieścia sześć punktów życia na poziomie osiemnastym postaci. Jest to moim zdaniem zmiana żadna tak naprawdę, bo to w żadnym stopniu nie wpłynie na to, jak mocny jest Udyr. Udyr nie jest O P dlatego, że ma sto dwadzieścia sześć życia więcej. Jeżeli chodzi o obrażenia z aury, no to jest całkiem już odczuwalny nerf, wydaje mi się. Z drugiej strony, czy tak naprawdę, weźmy pod uwagę, że Udyr, jeżeli chodzi o teamfighty, no to nie jest tu od zadawania obrażeń, więc pod tym względem nie będzie tutaj dużo większych zmian. To jest nerf bezpośrednio na jego clear dżungli i rzeczywiście już będzie troszeczkę większe, chociaż Udyr głównie jest też tak mocny ze względu na ten co trzeci atak, jaki generuje w Feniksie, tak? Który wysyła tą falę płomieni w kampa, który właściwie go one-shotuje. Więc jeżeli chodzi o tą aurę obrażenia, no tutaj na pierwszych levelach to są minimalne obrażenia stracone, na tych wyższych poziomach umiejętności jest to rzeczywiście już troszeczkę większy nerf, bo tracimy trzydzieści pięć dodatkowych obrażeń, jednak nie one-shotujemy ze względu na te trzydzieści pięć punktów, więc wydaje mi się, że dalej Udyr jest super mocnym bohaterem wartym banowania. Rammus dostaje nerfa też na pięć punktów H P aż, co łącznie jest dziewięćdziesiąt życia na maksymalnym poziomie, jako że jest to H P per level. Nic to też nie, nie zmienia, nie rozumiem tego, szczerze mówiąc, tej zmiany, głównie biorąc pod uwagę, że Rammus ma dostać reworka za chwilę, więc takie zmiany, no typowa zmiana wypełniająca lukę, bo nie wiedzą, co zmienić. Dobra, dalej lecimy. Shaco Support. Shaco Support dostaje nerfa. W A O E obrażenia za, zostają zmniejszone o pięć punktów na każdym poziomie umiejętności. Single targetowe zostają zmniejszone o dziesięć. W zamian za to, żeby Shaco w dżungli nie był, nie był poszkodowany, Riot daje mu od dziesięciu do pięćdziesięciu obrażeń do potworów. Moi drodzy, to jest kolejna zmiana, która dokładnie pokazuje, że Riot nie ma zielonego pojęcia, co robi. Prawdopodobnie jeden z po prostu deweloperów przegrał na Shaco Supporta na Silverze i, i się rozpłakał i stwierdził, że to jest coś, co potrzebuje nerfa. Oczywiście nerf kompletnie niezasłużony, kompletnie nic nie zmieniający. Shaco Support totalnie niszowy pick, totalnie useless pick tak naprawdę, poza trzema osobami na świecie, które tym grają i odnoszą jakieś większe sukcesy, no to to żadna zmiana nie jest konkretna. Pewnie zaboli też dodatkowo klauna na toplane dla tych dwóch osób, które tym grają. Lecimy dalej, Rell. Base Armor zostaje zmniejszony o trzy punkty. Dobra zmiana dla postaci bardzo tankownej. Dodatkowo cooldown na W zostaje skrócony, przedłużony o dwie sekundy na obydwu częściach tej, tego W, czyli zarówno na wskok na konia, jak i zeskok na ziemię. Nerf zasłużony, Rell jest bardzo potężną bohaterką, jest to po prostu Leona dwa zero tak naprawdę, dużo mocniejsza, dużo potężniejsza i dodatkowo automatycznie kontrująca i zaklinaczy polegających na osłonach oraz tanków, którzy mają duże ilości rezistów, więc Rell zasłużony nerf. Moim zdaniem nie jest ten nerf jakoś duży, W jak najbardziej to jest duża zmiana ze względu na to, że maksujemy W pierwsze, ale mimo wszystko cooldown tego W nie skraca się wraz z dodatkowymi poziomami, więc wydłużenie tego czasu odnowienia jest zdecydowanie od razu odczuwalne i zmiana wydaje mi się dobra, bo będzie troszeczkę większy ten, to okno, kiedy Rell może się wbić i uciec, będzie troszeczkę większe dla przeciwników, będą mogli lepiej na to reagować. Azir.
Obrażenia od żołnierzy na W zostają zmniejszone od sześćdziesięciu do stu sześćdziesięciu, właściwie o dziesięć punktów, co tu dużo gadać. Azir, no cóż, te trzy osoby, które grają w tym masterze, tym Azirem, na pewno to odczują. Poza tym zmiana tak naprawdę minimalna, bohater totalnie niszowy, grany głównie w proplayu i na najwyższym poziomie. Na niższych elo nikt tym nie gra, więc zmiana totalnie moim zdaniem nieistotna. Nawet na tym wyższym poziomie tak naprawdę zmiana też jakoś nie jest wielka, ponieważ Azir nie jest tak mocny, ponieważ miał dziesięć obrażeń więcej. Po prostu jest to bohater bardzo dobrze skalujący się, dający masę możliwości defensywnych i grania wokół niego, więc taka zmiana trochę z dupy. Lecimy dalej. Gragas to będzie nerf Gragasa na koszt many na jego Q. I z sześćdziesięciu do osiemdziesięciu będzie stałe osiemdziesiąt, więc to jest duży nerf, głównie tak naprawdę dla lane Gragasa, czyli mid, mid lane, no, grany minimalnie, support i top lane, tutaj bardziej na to patrzymy. I to są rzeczywiście nerfy, które, jest to nerf, który będzie odczuwalny dla tych lanerów, głównie ze względu na to, że nie ma tak dużo regeneracji many na linii jak w dżungli. W dżungli mamy jednak tego smite'a, który daje nam dużą ilość many i regenerację many, więc w dżungli to nie będzie jakoś turbo odczuwalna zmiana, moim zdaniem przynajmniej jeżeli chodzi o solo lanerów, głównie top lane, to Gragas rzeczywiście tutaj będzie odczuwać tą zmianę, jednak też Q chyba się nie maksuje z tego co wiem na Gragasie na topie, więc może nie będzie jakiejś tragedii. Zobaczymy. Lecimy ze zmianami do Senny, tutaj przede wszystkim nerf, nerf na jej late game. Generalnie zmienia się to, jak Senna konwertuje swojego kryta. Wcześniej było tak, że Senna mogła mieć powyżej stu procent kryta i ten nadmiar kryta został konwertowany do lifesteala, natomiast w statystykach finalnie miała więcej kryta niż sto procent. Teraz już tego nie będzie, będzie miała maksymalnie sto procent, potem reszta od razu będzie konwertowana w lifesteala bez zmiany w statystykach. Co to oznacza? Oznacza to, że Guinsoo, które konwertowało nam każde bodajże dwadzieścia procent kryta w dodatkowe obrażenia on hit, nie będzie już korzystać z tych nadmiernych statystyk krytowych, tylko z tych, z tej puli stu procent. Więc jest to bezpośrednio nerf w late game Senny, zdecydowanie. Natomiast e, mid game, early game, dalej Senna jest bardzo potężnym bohaterem. Po prostu mm, uważam, że to ją ustawi troszeczkę bardziej na miejscu, ponieważ potrafiła w late game tak naprawdę one-shotować em, bardziej papierowe postacie. Więc jest to moim zdaniem e, zmiana zasłużona. Zobaczymy, czy, czy rzeczywiście tak będzie, czy e, ludzie po prostu przestaną grać Senną. E, kwestia tego, jak bardzo została osłabiona w late game, teraz jest to szczerze mówiąc ciężko przewidzieć. Będziemy musieli śledzić to bardzo, bardzo blisko i zobaczymy, jak się zachowa meta. Na pewno w najbliższych postaciach najmocniejszych w W, na jedenaście kropka pięć coś wspomnę o Sennie na A D carry. Lecimy z buffami, wreszcie coś ciekawego. Pyke. E, obrażenia, które leczymy sobie z naszego pasywa, zostają zwiększone. E, I jest to, proszę Państwa, teraz zwiększenie w taki sposób, właściwie zmienienie, nie zwiększenie, bo wcześniej było to od dwudziestu pięciu do pięćdziesięciu procent, jakie życie mogliśmy sobie uzbierać to szare, aby je potem odleczyć, jeżeli nie byliśmy widziani. Teraz będzie to zmniejszone de facto, bo tylko dziesięć procent plus dwadzieścia pięć procent naszego lethality, co oznacza, że Pyke dużo bardziej będzie korzystać wreszcie z grania ofensywnych itemów, run, tego wszystkiego, więc super, super zmiana. Dodatkowo zwiększa się to, proszę Państwa, o kolejne dwadzieścia pięć procent, jeżeli chodzi o bazowe leczenie i dodatkowe dwadzieścia pięć procent skalowania z lethality, jeśli są przynajmniej dwaj wrogowie wokół nas, czyli bezpośredniej, e, bezpośrednia zmiana dla support Pyke'a, który będzie teraz dużo bardziej korzystać bezpośrednio z budowania się full ofensywnie. Bardzo fajna zmiana. Lecimy dalej, Karma. Karma, która dostała ostatnio buffa na koszt many na jej Q i coś jeszcze dostała, nie pamiętam co, ale dostaje cały czas sporo nerfów. Teraz dostajemy, um, przepraszam, całkiem sporą ilość buffów dostaje ostatnimi czasy i teraz dostała buffa na e, cooldown jej Q. Jest to sekunda. Sekunda z jej Q, myślę, że jest to zmiana dalej mało istotna. istotna. Problem Karmy jest bardzo prosty, jest to bohaterka, która ma bardzo ograniczone umiejętności. Na linii, jasne, mamy tych umiejętności kilka, mamy poke'owanie z naszego Q, mamy roota z naszego W, który troszeczkę jest nie-reliable, czyli nie można na nim polegać, jako że musi się chwilę naładować, aby faktycznie kogoś yy, zakorzenić. Mamy całkiem przyjemną osłonę z przyspieszeniem i to jest wszystko, nie mamy żadnego ulta tak naprawdę, bo to są tylko mocniejsze wersje naszych umiejętności. Problem polega na tym, że w midgame'ie, late game'ie nagle Karma staje się dosyć bezużyteczna, ponieważ jej W w teamfightach robi bardzo niewiele, jej Q robi minimalne obrażenia w late game'ie i jej jedyną prawdziwą umiejętnością, którą warto wzmocnić z jej R-ki, jest jej E. I no jest to po prostu osłona z przyspieszeniem. Jest milion postaci, które dają osłonę i robią coś jeszcze, więc jeżeli chodzi czysto o enchanterów, są lepsze piki niż Karma. Jeżeli mówimy czysto o postaciach, które poke'ują na linii, są lepsze postacie niż Karma. Karma jest w dziwnym miejscu, jest niezła we wszystkim, ale nie jest mocna, tak turbo mocna w niczym konkretnym. Tak więc to jest ta kwestia. Lecimy dalej, Trundle.
Pół sekundy, pół sekundy na Q Trundla Riot dał. Boże, jak dobrze, że Riot Games czuwa nad balansem w Lidze Legend. To jest kolejny przykład tego, że ktoś po prostu, nie wiem, e, prawdopodobnie ich szef po prostu siedzi i mówi, no musicie mieć minimalnie taką ilość zmian, bo inaczej nie wypuścimy tego patcha, więc oni wymyślają jakieś takie głupoty, które w żaden sposób nie wpłyną na mecz, w żaden sposób nie wpłyną na grę. Nie wiem, no irytują mnie takie zmiany, co ja tu dużo mogę powiedzieć. Dalej lecimy. Master Yi, e, zwiększenie obrażeń na jego E, on hit, czyli za każdy hitek zwiększamy te obrażenia o dwa punkty we wczesnej fazie gry i finalnie dziesięć na maksymalnym poziomie tejże umiejętności. Zmiana potężna, głównie ze względu na to, jak wielokrotnie atakuje Master Yi swoje cele, więc finalnie tutaj dwa obrażenia, tam dwa obrażenia i to się bardzo szybko doda, łącznie będzie milion, więc no, z, z buffami Mastera ja bym był tu <laughs> bardzo, bardzo ostrożny. Mam nadzieję, że nie wejdzie jakoś do, mocno do mety na wyższych poziomach rozgrywki. Sejuani. Obrażenia z jej drugiej części W, czyli tego bicza, nie, nie, nie tego walnięcia obszarowego, tylko tego jej bicza na jeden właściwie cel, zostają zwiększone z właściwie o siedemdziesiąt pięć setnych procenta maksymalne H P, więc to są obrażenia do maksymalnego H P, trzeba mieć pod uwagę, więc bardzo potężna rzecz, jeżeli mówimy o matchupach przeciwko innym tankom, więc fajna zmiana, niewiele zmieniająca, ale fajnie, że Sejuani troszeczkę miłości dostała. Lecimy dalej, Jax, tutaj zostaje zwiększony dodatkowy A D per level. Bardzo, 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 bardzo muszą być ostrożni przy zmianach do Jaxa. Jax jest postacią, która bardzo niewiele potrzebuje, aby stać się turbo O P ze względu na to, jak mocno się skaluje, ze względu na to, jak relatywnie silny le-, e, laning phase ma, czyli wczesną fazę liniową. Bardzo muszą być ostrożni na to, żeby nie przebuffować Jaxa. Jax nie wydaje mi się, żeby był jak-, w jakimś turbo słabym miejscu w tym momencie, więc zmiana ciekawa. Kog'Maw. Obrażenia on hit od W. Znowu dokładnie to samo, co przy Jaxie i Masterze i postać bardzo mocno skalująca się, która potrzebuje troszeczkę tak naprawdę prowadzenia, aby rozpędzić się nie do powstrzymania, więc tutaj też musi być Riot bardzo ostrożny i w sumie są, bo dają tylko jeden procent do obrażeń na jego W na maksymalnym poziomie tej umiejętności. To jest umiejętność, jeżeli się nie mylę, którą się maksuje pierwszą na Kog'Mawle, więc ten dodatkowy boost będzie bardzo szybko dostępny na levelu dziewiątym i e, zmiana spoko, no jakby tanków w mecie mamy całkiem sporo, więc Kog'Maw powinien być ich naturalną odpowiedzią w zależności tak naprawdę od supporta. Myślę, że tu jest główny problem z supportami do Kog'Mawa na ten moment. Qiyana.
Obrażenia na jej W zostają zwiększone on hit. To spoko zmiana, delikatne zwiększenie obrażeń, szczególnie na poziomie maksymalnym tej umiejętności jest już przyjemne, bo to jest dwadzieścia cztery punkty na dodatkowy autoatak, więc fajna sprawa. W Movement Speed zostaje też zwiększony o trzy procent na maksymalnym poziomie. Dajcie mi znać w komentarzach, co maksuje się pierwsze na Qiyanie, bo szczerze mówiąc nie wiem, nie grałem tym bohaterem nigdy, więc nie wiem, co się maksuje. Jeżeli W, to są rzeczywiście dobre zmiany, jeżeli jest to umiejętność maksowana ostatnia, no to useless as fuck. R K zostaje też zbufowana w late game bezpośrednio sześćdziesiąt dodatkowych obrażeń na maksymalnym poziomie tejże umiejętności. No cóż, Qiyana jest zapomnianym bohaterem w gówno tierze, więc jak najbardziej jakakolwiek pomoc, myślę, jest tu mile widziana. Czy to zmieni jej miejsce w mecie? Mocno, mocno wątpię. Samira, bohaterka, która dostała takiego nerfa do ziemi w ostatnim patchu, czyli jedenaście kropka cztery, że to jest niesamowite, że Riot przepuścił te zmiany i teraz próbują jakkolwiek łatać, ratować i wyciągnąć ją z tego e, badziewia, w jakie wpadła. I przede wszystkim tak, zwiększamy A D per level siedem dziesiątych punkta. Okej. E, obrażenia od Q zostają zwiększone, wtedy też zostały zwiększone w jedenaście kropka cztery, jeżeli pamiętam dobrze, i teraz też zostaje to zwiększone jeszcze o dziesięć punktów na maksymalnym poziomie umiejętności, czyli bezpośrednio tak naprawdę buffują jej no, dziewiąty poziom, wtedy kiedy ma ten maksymalny poziom Q i, i, i tyle. No, w early game'ie dalej jest to bohaterka jednowymiarowa. Zresztą w late game'ie też jest to jednowymiarowa bohaterka w momencie, w którym nie ma możliwości doskoku z jej E do sojuszników. Ta zmiana została zrobiona ostatnio i dopóki to będzie, myślę, że Samira jest dosyć niegrywalną postacią. Champion Adjustments, czyli zobaczmy, co tutaj Riot nam zaserwował w ostatnich zmianach do bohaterów. Twitch A D versus A P. Zmniejszają pasywne obrażenia trutki, jeżeli chodzi o obrażenia A P, to dodatkowe ratio z A P zostaje skrócone o pół procenta. Zmiana niewielka, A P Twitch nie jest mocny ze względu na to, jak dużo obrażeń zadaje z trutki, choć to też, ale nie jest to główny jego obrażenia, główne obrażenia leżą w jego E i tak też zostaje, ponieważ nic w tej kwestii się nie zmienia, za to buffują A D Twitcha. Dają mu dodatkowe, uwaga, pięć punktów na A D, jeżeli aktywuje R-kę. Wow. I czas trwania R-ki zostaje wydłużony o sekundę. Czy to w jakikolwiek sposób sprawia, że A D Twitch jest kompetytywny w stosunku do A P Twitcha? Nie. W żadnym stopniu nie, ponieważ tak jak mówiłem w ostatnim materiale, A P Twitch potrzebuje dużo mniej itemów i dużo mniej czasu, aby wysadzić swoich wrogów. To pozostaje bez zmian, ponieważ pół procenta A P nie zmienia nic, jeżeli chodzi o trutkę, a, a te dodatkowe pięć A D nie sprawi, że Twitch nagle będzie one-shotować swoich wrogów tak jak A P Twitch. Więc yy, Tutaj nic się tak naprawdę nie zmienia. Dalej kolejny przykład tego, że Riot nie wie, co do końca się dzieje. Lećmy z, na koniec lecimy z przedmiotami. Przede wszystkim Stridebreaker dostaje zmianę. I to jest bardzo ciekawa zmiana, ponieważ jest to item bardzo mocny na wszelkich bruiserach w tym momencie, które nie mają bezpośrednio automatycznego movementu, typu Dariusz na przykład, tak? Dariusz bardzo mocno z tego korzysta i teraz zwiększają dystans, z jakiego, na jaki się możemy e, przemieścić o aż sto jednostek, więc jest to zmiana dosyć konkretna, bo to jest jedna trzecia tego, co robi teraz tak naprawdę, znaczy połowa tego, co robi teraz, będzie już teraz jedna trzecia, tak? Czyli e, zmiana dosyć konkretna, e, dodatkowo e, zmniejsza się slowek i zmniejszają się obrażenia, ale nie oszukujmy się, Stridebreakera nie bierzemy dla obrażeń, e, bierzemy go raczej dla slowka, więc tutaj dobra, dobry nerf i bierzemy go przede wszystkim dla tego dasha, więc to jest bardzo, bardzo dobra zmiana. Muramana mm, zostaje zmieniona pod względem swojego skalowania. Ataki będą zadawać dodatkowy, dodatkowo procent mniej e, maksymalnej many, więc to jest no tak naprawdę w sumie nerf tego przedmiotu, bo umiejętności też zostają zmienione, ale tutaj akurat na plus zarówno dla odległościowych, jak i postaci walczących wręcz to zwiększenie obrażeń od many dla umiejętności jest zwiększone, więc to jest spoko, to jest zdecydowanie na plus, natomiast bezpośrednio dla ludzi, którzy korzystali głównie z autoataków przy Muramanie jest to zmniejszone, czyli generalnie Riot chce, aby głównie Ezreal i Corki używali tej umiejętności, koniec kropka, tak naprawdę nie ma innych bohaterów, którzy jakoś by mocno, mocno korzystali z tej, z tego przedmiotu. Ostatnimi buffami jest przede wszystkim Serpent's Fang. Tutaj mamy ciekawą zmianę, bo jest to w ogóle bardzo ciekawy przedmiot, który bezpośrednio wpływa na tarczę przeciwników i zostaje to z bardzo ciekawy nowy efekt właściwie. W momencie, w którym kogoś zaatakujemy, nakładamy na niego debuffa, który sprawia, że przez najbliższe trzy sekundy nadchodzące osłony będą zmniejszone. Co jest bardzo fajne, pewnie tutaj to pięćdziesiąt dwadzieścia pięć procent, które tak pięknie teraz zamazałem. pięćdziesiąt dwadzieścia pięć procent, myślę, że to jest między melee a odległościowymi bohaterami, którzy używają Serpent's Fanga. I dodatkowo, jeżeli ktoś jest, nie ma tego, nie ma tego debuffa na sobie, redukuje osłony na nim też o te pięćdziesiąt dwadzieścia pięć procent. Ok, bardzo, bardzo, bardzo fajna zmiana, bardzo na plus zdecydowanie. Przedmiot, który bezpośrednio kontruje tego typu bohaterów, powinien być w mecie w momencie, w którym tak dużo mamy też przedmiotów, które ograniczają leczenie, więc to jak najbardziej ma sens. Maw of Malmortius um, dostaje buffa o trzysta złota tańsze. Bardzo fajnie. E, zawsze powinna być opcja przeciwko magicznym obrażeniom, jak i fizycznym.
e, dla każdego typu postaci, więc tutaj dla asasynów głównie tak naprawdę, ewentualnie bruiserów jest opcja znacznie, znacznie tańsza, biorąc pod uwagę, że jest to przedmiot legendarny, który będzie, e, tak dobrze mówię, przedmiot legendarny, który będzie dawać buffy, e, jeżeli już mamy przedmiot mityczny, zawsze skrócenie golda takie jest bardzo e, fajne, głównie ze względu na to, że też zyskujemy wtedy ten bonus z przedmiotu mitycznego naszego wyboru. I ostatni Black Cleaver, Butcher zostaje całkowicie usunięty, złoto zostaje, o Boże, zmniejszone, ale pięknie zamazałem, dwieście złota mniej, ok, życie zostaje zwiększone i nowy efekt zadawania fizycznych obrażeń do bohaterów daje nam movement speed w momencie aha, za stack Carve'a na naszych wrogach, czyli tego debuffa, który zmniejsza ich armor na dwie sekundy. Bardzo fajnie, generalnie ciekawe. Nie pamiętam, ile stacków możemy nałożyć. Jeżeli jest to pięć, to dwadzieścia pięć dodatkowego movement speeda jest bardzo spoko. Zobaczymy, jak to się zachowa. Taka w sumie ciekawa zmiana. Nie wydawało mi się, że wcześniejszy Black Cleaver był jakiś turbo słaby, ale w sumie też nie, nie widzieliśmy dużo tego przedmiotu na bohaterach, więc zobaczymy, jak się zachowa meta. Dobrze, moi drodzy, aby nie przedłużać, mam nadzieję, że film Wam się podobał. Osobiście uważam, że... Dobra, moi drodzy, aby nie przedłużać, to kończymy w tym miejscu. Moim zdaniem dosyć słaby patch, dosyć słaby patch. Mieliśmy kilka fajnych zmian, głównie tutaj mam na myśli nerf dla, dla Rell, głównie właściwie nerf dla, dla Rell, jeżeli chodzi o same nerfy. Jeżeli chodzi o buffy, tutaj mamy już troszkę więcej fajnych opcji, typu zmiana dla Pyke'a, bardzo na plus, Sejuani ok i Jax Kog'Maw, postacie late game'owe dostające troszkę więcej pomocy, też są spoko. Poza tym fajne przedmioty, fajne zmiany w przedmiotach, to też jest na plus, ale poza tym cała reszta zmian dla bohaterów jest dosyć bezużyteczna i mam wrażenie, że Riot nie ma pojęcia, co robi i jest to kolejny patch, który jest wypełniony bezużytecznymi zmianami, nic nie wpływającymi na metę, tylko tak naprawdę jest, bo jest takie placebo zmiany, które nic nie wpływają na aktualny stan mety. Osobiście uważam, że dużo fajniej by było, naprawdę dużo fajniej by było i to nie byłoby w żadnym stopniu ujęcie pracy Riotu, jeżeli byśmy dostawali zmiany, które mają pięć zmian i są to zmiany pełne, które wpływają na aktualny stan gry, a nie takie Udyr traci troszeczkę życia, które per level, które nie, nie, nie wpływa na jego status O P. Bardzo, bardzo jest to dziwne, nieprzemyślane zmiany, które marnują czas wszystkich wokół. Moi drodzy, dzięki za wasz czas, do zobaczenia w kolejnym materiale już wkrótce lub na streamie. Cześć!